Żabia fantazja.
Węszyciel.
Wąż czeka, gdy chodzi do pralni. Wszędzie mszy.
To pies.
Zjem moją brudną koszulę.
A ten trik nazywa się pijany dzik. O!
To tam jest po, po. Zadzwonię do Sasa, dam mu znać.
Słucham?
Wiem, kto zabrał twoje ziele. Kto?
Baba Booey. Już jedziemy. Wygląda na to, że masz tutaj martwego orła.
Górskie
porachunki. Może lepiej zadzwonię po Najman.
Daj spokój! W drogę, mamo! Sio!
Co, co to się stanęło?
Wygląda na to, że jestem...
Sas. Powiedz, Norman, czy srałeś kiedyś w namiocie?
Tak, jasne, że tak. I to ile?
O, o, o. Tak powinien wyglądać rzut karny.
Ja?
A tak wyglądają porządne nożyce. O! O!
Pizza time.
Mamma mia!
Szykuje się na jazd górskiego robota.
Kiełbaski!
Celem kontroli jakości jest bardzo dokładne sprawdzenie jakości robota przed wyruszeniem na Saturna. Turyści to tajni agenci i wiemy, co to znaczy, prawda? Nie Cridlington, Notn, to
Cebula, siew i sadzenie.
A wraz z nimi ryzyko pożarowe. Myślę, że powinniśmy śpiewać i
Bazuka
się gnie.
A wiesz, Mandy i Norman poszli na poszukiwanie górskich wierzchów.
Jestem bardzo doświadczonym raperem sam.
Nie kwestionuję twoich umiejętności, tylko może lepiej zadzwonię po lekarza dla zwierząt.
A teraz rozumiem.
Będziemy się bić.
Zastanawiam się, czy wiesz, w co się pakujesz, Trevor.
Dobrze, skoro tego chcesz.
Wybacz mi. To zawsze działa.
Nie mamy teraz czasu na przypanie turystów. Jest dzień ochrony niczego, więc strażak Sas i ja mamy dziś dużo obiadu.
A ty co będziesz jeść? Wiewiórkę! Wiewiórki są smaczne!
Wybacz, pożyczam.
Ale...
No nie! Gdzie moje Ponty Panty? Gdzie ja jestem? O nie! Gdzie ja jestem? Nie, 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 nie!
Mamy spalić wiele domów.
To jest m.